Kto tam? Dobra, idę otworzyć. Jezu, Jezu, pięćdziesiąt metrów na sekundę biegam. Jestem szybszy od aut. Tęsknię za skabisiem i papalą. Kto tam? Dobra, idę otworzyć.
Witajcie! Wygraliście epicką nagrodę bazę podziemną.
Co? Ale bazę podziemną? Wow. Dobra, to zaprowadź nas tam.
No dobra. Macie klucze i to tyle.
Y, czy to nie jest podejrzane dość? Czy to nie jest dość podejrzane? No w sumie dość jest. Po co by mieli się nas pozbywać? No w sumie, ale wiesz, pokonaliśmy tym razem chyba naprawdę zjeby i nie wiadomo. Tym ludzie są po prostu dziwni jakby.
No. Potwierdzam. O, jakaś karteczka. Ta maszyna jest do tworzenia energetyków, łącząc je. Lecz nie można połączyć dwóch ulepszonych, bo maszyna się zepsuje.
Ho, ho, ciekawa ta maszyna. Dobra, biorę swoje energetyki. Kurbo, zepsujesz. Haha, spoko, luz, nie wybuchnie nic. Nie zepsuje. Wow, ale piękne się świeci. Idę się go napić. Dobra. Piję. O Chryste, o Chryste. Jezu, Jezu, pięćdziesiąt metrów na sekundę biegam. Jestem szybszy od aut. Nie no, super, super ten energetyk nowy. Teraz to świchrubania będzie miał jeszcze lepsze. Aby mogło nam się przydać kiedyś. O, patrz, jaki fajny pokój do spania.
Nie, nie no, co to za nagroda X D.
Przecież takie są nagrody za igrzyska piłki świerzbowcowej, tylko że to, to były już takie bardziej finałowe. To jest większa nagroda. Jak ci się udało, Fendegos, wcisnąć tam ze Skabisiem?
A zakład, można powiedzieć.
Zostaliśmy tu przesłani przez Gabojso, który został przysłany przez G B. Co się stało?
Ach, ta technologia. Z G B jest teraz w piekle, bo ekipa anty-Z G B go spaliła w lawie, ale on wróci, ale my musimy się szykować na największą zemstę stulecia. To on spłonął i woda piekłem teraz?
No tak, i mnie wysłał do tego świata.
Mhm, mhm.
Dlaczego dopiero teraz cię wysłał?
No bo byłem em, w czyśćcu, ale coś zrobiłem i trafiłem do piekła.
Dobra, kur, co tu się dzieje? Z G B aż tak zaawansowany? A tak to w ogóle szykujemy coś tak potężnego. Zadzwonię gdzieś. Mm.
Gdzie ty dzwonisz?
Halo? Idźcie na powierzchnię. Dobra, oto kod. Wysyłam ci. I szczel tam.
Co? Co się dzieje? O co chodzi?
He, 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 he. I że pomyśleć, że to coś jeszcze na tyle kilometrów.
W D F, co tu się stało z tym światem, jak mnie nie było?
Dobra, ciemno już jest, to chodźmy spać. Tylko jeszcze gdzieś muszę zadzwonić. Dobra, dzwonię. Coś nie odbiera. Dobra, jeszcze raz.
O, halo, dlaczego dzwonisz?
A, no żeby zapytać, co tam u ciebie. I tak w ogóle to siema.
No siema. Fajnie jest, koks tym jest tym U S A i mam fajne nowe bronie do samoobrony. A jak tam u ciebie z tym Z G B? On nadal nie żyje, co nie?
No nie żyje.
To fajnie, tym razem naprawdę umarł i ogólnie to poznałem kilka fajnych ludzi w szkole i no.
No okej, to fajnie, to ja lecę. Zamknę jeszcze drzwi. Kartka?
Dun dun!
Wystąpili Fudłęgo Swędego z Kuba, Quisima Karolina, Digeston Łukasz, Świchurbania Paweł, organizator zawodów nie wiadomo, Kaczurema nie wiadomo, Skabais, dawny kolega Gabyka, Albańska mafia nie wiadomo, Z G B nie wiadomo i inni.